Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w nowej serii z gry Car Mechanic Simulator na kanale Świat Symulatorów. Postanowiłem nową serię założyć. Yy, jak do tego doszło? Zaraz się wszystkiego dowiecie. Car Mechanic Simulator dwa tysiące czternaście, wiem, że są nowsze wersje, tam wyszła jakaś wersja z dwa tysiące piętnastego roku, z dwa tysiące dwudziestego roku. Mo-, na moim Steamie widniała ta gra już od bardzo, bardzo dawna. Yy, Na poprzednim komputerze no nie dało się za bardzo grać, nie był, yy, przystosowany, znaczy no ta gra była za bardzo wymagająca, były tak ścinki, że nie grałem nigdy w tą grę. Więc postanowiłem, yy, nagrywać z tego serię, ja też w tym to nigdy nie grałem, także, yy, poznamy się z tą grą, przejdziemy ją, yy, razem wspólnie, także nowa seria z Car Mechanic Simulator dwa tysiące czternaście na Steamie. Nie wiem, jak to doszło do tego, że ona po prostu, e, jest u mnie, jakoś to tam wyszło, ale no nie przedłużając. E, no menu jakoś za bogate nie jest. Mamy rozpocznij, opcje i wyjdź. Opcje, w opcjach też nie mamy za dużo, za dużo rzeczy, bo jest grafika, dźwięk inny. E, nie ma tu za dużo opcji, ale gra prezentuje się ładnie. Także no rozpocznijmy od razu, e, i zagrajmy w karierę sobie. I co nam tutaj ta gra przedstawia? Na pewno jakiś samouczek na pierwszy rzut oka sobie przejdziemy, bo to w każdych chyba grach, y, typu symulatorów jest, jak tam, y, klawiszologia, to, tamto. Więc sobie tutaj weźmiemy. No i mamy poradnik. Witamy w grze Car Mechanic Simulator dwa tysiące czternaście. Dzięki poniższemu poradnikowi zapoznasz się z podstawowymi zagadnieniami dotyczącym, dotyczącymi rozgrywki. Aktualnie znajdujesz się w swoim pierwszym standardowym warsztacie. Wraz z rozwojem kariery odblokujesz profesjonalne miejsca pracy ze ścieżką diagnostyczną i możliwością przeprowadzenia tuningów elektronicznych sterowników. Zacznijmy jednak od podstaw. Podejdź do radia znajdującego się w przeciwnym rogu garażu, a następnie je włącz. W tym celu użyj klawiszy W A S D. Kiedy będziesz już w pobliżu radia, włącz je klikając na ikonie lewy przycisk myszy. Ok, my znajdujemy się w swoim garażu, gdzie będziemy naprawiać samochody. Mamy tutaj, chyba jest to podnośnik, tam mamy jakieś regały z narzędziami, skrzynka narzędziowa, tu beczka jakaś chyba od oleju.
Wygląda to naprawdę fajnie, bie-, pięknie. O, tutaj narzędzie pięknie, narzędzia są pięknie poukładane i madło. Tu jakaś maska od samochodu, tu paleta. Garaż, no taki, y, prowizorka, że tak powiem, y, czyli mechanik, co składa na trytytki. <laughs> Ale dobra, my mamy pierwsze zadanie, czyli tu chyba podejść do radia, jest w niebieskim kółku. Mamy radio, włączamy je. Ok. Jeśli zbliżysz się do jakiegoś przedmiotu i będziesz miał możliwość wykonania akcji, na ekranie pojawi się ikona z opisem. Kliknij na niej, a u-, kliknij na niej, a użyjesz danego przedmiotu. Wypróbujmy tę umiejętność przy obsłudze podnośnika samochodowego. Podejdź do panelu sterowania podnośnika samochodowego, klikaj, kliknij na ikonę i ustaw podnośnik w pozycji górnej. Okej, to tam mamy teraz niebieskie kółeczko. Więc co? Podnieść, to już tyle? Tak, to już tyle. Czyli się podnośnik podnosi. Tym samym doszliśmy do końca pierwszego poradnika. Teraz już wiesz, jak poruszać się po warsztacie i jak używać jego wyposażenia. Pora zacząć pracę. Zaczynajmy naszą pracę jako mechanik samochodowy, który składa auta na trytytki. Zacznijmy tą przygodę z grą. <laughs> I wczytywanie, wczytywanie. Co mamy za pierwsze zadanie? Wow, jak to pięknie wygląda. Jakaś tutaj C M R-ka taka wyskakująca. Zlecenie. Właśnie przyjechał twój pierwszy klient. Czyli jakiś wiesiek, co jeździ po dwa kilometry rocznie. Specyfikacja pracy i cele znajdują się w zakładce zlecenia naprawy. W szybkim menu, aby je otworzyć, kliknij prawy przycisk myszy. Kiedy wykonasz wszystkie zadania, zakończ pracę przez postawienie stempla. Wow, cudownie. Co my tutaj mamy? Wymienić przednie klocki hamulcowe i sprawdzić przednie tarcze hamulcowe. Okej, czyli naprawa klocków hamulcowych, żadna to filozofia, tak mi się wydaje. Możesz zmienić przednie klocki hamulcowe i sprawdzić stan tarczy hamulcowych, po samochód przyjdę jutro. No nie wiem, czy na jutro będzie gotowe, ty sobie tak możesz godać. Ja, ja ci powiem, że za tydzień możesz przyjść. Dobra, co my tu mamy? Musisz wymienić klocki hamulcowe, podejść do komputera i kup w sklepie z częściami samochodowymi cztery nowe klocki. Czyli tam mamy komputer. Klikamy w... Wow, uu, jakie tu przejście, stan konta. Co my tu mamy? Pożyczkę możemy wziąć. Książki do nauki, możemy się czegoś uczyć. Co my tu mamy? Aha, możemy sobie y, szybsze odkręcanie. Możemy swoje, ulepszać nasze na, narzędzia. Możemy szybciej odkręcać. Większy dochód zgarniać. Zostań lepszym mechanikiem. Sprawdzanie jednej losowej części. Mistrz handlu dwa procent, dwa procent zniżki w sklepach samochodowych. Wow, fajna opcja. Sklep z częściami. O, są też części używane. Ale jednak klocki hamulcowe nie będziemy tutaj yy, oszczędzać na naszym kliencie. Jest to nasz pierwszy klient. Niech będzie zadowolony i szukajmy tutaj teraz klocki hamulcowe. To chyba idzie alfabetycznie.
P R S, tak, to idzie alfabetycznie, to w górę troszeczkę te klocki będą gdzieś tutaj. P, koło. Weźmiemy koło, walniemy się w czoło. Może jeszcze nie, no bo jeszcze robotę mamy do wykonania. No i gdzie są te klocki? Nie widzę ich. A jest, klocek hamulcowy. Czy jesteś pewien? No tak, chcemy kupić za pięćdziesiąt U S D. Nie wiem, co to za waluta jest. Yy, dobra, dwa klocki na jedno koło. Także kupujemy cztery klocki. Podejdź do koła i zacznij demontaż. Zdejmij koło, odkręcając śruby, a następnie usuń zacisk hamulca, aby uzyskać dostęp do klocków. Dobrze, panie kierowniku, idziemy w takim razie do koła. Przejdziemy sobie do jednego koła z przodu. W trybie mechanika masz dostęp do trzech akcji: demontażu części, montażu części, sprawdzenie stanu części. Pasek znajdujący się w prawym górnym rogu ekranu pokazuje, jaka akcja jest aktywna w danym momencie. Jeśli chcesz ją zmienić, otwórz szybkie menu klikając prawy przycisk myszy i dokonaj wyboru. I zostańmy w trybie demontażu. Nasze zadanie polega na usunięciu starych klocków hamulcowych. Odkręć koło i zacisk hamulca, a następnie zdejmij stare klocki. No dobra. W takim razie odkręcamy koło. Tutaj sobie zmienimy troszeczkę widok, żebyśmy to widzieli. I odkręcamy śruby. Ja się pytam, dlaczego nie mamy tutaj pneumata. Byłoby to, no, że tak powiem, lepsze. Ale no, warsztat jaki mamy, taki mamy. Tutaj sobie, kurczę, jak to można przybliżyć? Aha, Q i E można sobie przybliżać. Ok, fajna opcja. I tu mamy dwie śruby, czyli tak jak na, w każdym samochodzie. Zdejmujemy. No i klocki tutaj zdejmujemy hamulcowe. Ok. Świetnie, zdemontowałeś stare klocki hamulcowe. Nadszedł czas, aby założyć nowe. W tym celu przejdź w tryb demontażu. Nie, nie demontażu, a montażu. Prawy przycisk myszy. Co my tu mamy? Tryb montażu, demontażu. Ukryj, pokaż stan części. Sprawdź stan i pokaż zlecenie naprawy. No fajnie, fajnie to wygląda. Ok, mamy sto procent, czyli nowe klocki. Zakładamy je. I co jeszcze? Jeszcze jedno. Pamiętasz, że klient prosił Cię o sprawdzenie tarczy hamulcowych? Przejdź do trybu sprawdzenia i sprawdź ich stan. Jeśli wiesz już, jaki jest faktyczny stan części, możesz zająć się naprawą usterek. Pamiętaj jednak, że nie wszystkie części mogą zostać sprawdzone ręcznie. Niektóre wymagają użycia innych metod: skanera O B D, jazdy testowej lub ścieżki diagnostycznej. Zapowiada się naprawdę bardzo interesujący ten symulator. Więc sprawdzamy stan yy, klocków hamulcowych. sześćdziesiąt jeden procent, na spokojnie, panie. Tutaj jeszcze starczy ze dwa lata tym pojeździć. No dobra, no tak sprawdziliśmy. Mamy tryb montażu, mamy. Klikamy, zacisk hamulca zakładamy, śruby wkręcamy na nowo, tak do końca, żeby mu się tam nic nie poluzowało, żeby tutaj na reklamację nam nie przyjechał, bo gwarancja tylko do bramy i my się tutaj już nie znamy.
Koła też tak, no nie za mocno. Niech se pan dokręci potem, po trzydziestu kilometrach. Niech se pan tam y, dokręci koła. Stan koła dziewięćdziesiąt pięć procent, no dobra. No i co? Jeszcze drugie koło musimy zrobić, no bo jak z przodu, to z przodu, nie? No i ta sama w sumie sytuacja. Odkręcamy sobie śruby, zdejmujemy koło. Mam nadzieję, że no te naprawy na początku będą takie, no jak widać, no śmieszne, nie? Będzie jakieś y, rzeczy podstawowe właśnie. Coś mi się wydaje, że za, za niedługo będzie jakaś wymiana filtrów, wymiana kół, coś w tym stylu, albo jakaś końcówka drążka, stabilizatora. Coś takiego mi się wydaje, że, że, że po prostu będą na początek. Potem może jak już wejdziemy troszeczkę w doświadczenie, myślę, że jakieś sprzęgło, skrzynia, coś w tym stylu. Co ja miałem zrobić? Tryb sprawdzania, czyli sprawdzamy tarczę z tej strony. sześćdziesiąt jeden procent. Panie kolego, tutaj nie ma co sprawdzać, tylko jeździć. No ale bez klocków to będzie ciężko, więc tryb montażu. Tryb montażu, ok. I zakładamy klocek hamulcowy. I klocek hamulcowy. Zakładamy na drugą stronę tarczy zacisk i wkręcamy śruby. Śruby wkręcone. Trochę oddalimy kamerę, trochę do góry. Nie ogarniam poruszania się tej kamery za bardzo, ale okej. Ale myślę, że po jakimś czasie to wszystko się ogarnie. Symulator naprawdę zapowiada się bardzo ciekawie. Jestem ciekaw, czy y, samochody będą się zmieniały, czy będzie cały czas ten jeden sam model samochodu. Dobra, mamy zrobione. Gratulacje, naprawiłeś swój pierwszy samochód. Jeśli chcesz zakończyć zlecenie, otwórz zlecenie naprawy z szybkiego menu i postaw pieczątkę na formularzu. Czyli co? Tu mamy jakiś Opel w ogóle. Opel, chyba Corsa, taka podobna do Corsy. Auto naprawione. No to przechodzimy w zlecenie. No i jak tu mamy postawić pieczątkę? A, tu się nawet ptaszki odznaczają. Status, że zrobione, zrobione. Okej, fajnie. Stempel. Okej, kliknijmy. Przejść do następnego zlecenia. No tak, przechodzimy do następnego zlecenia. Auto naprawione i, i pieniążki jakieś tam zgarnęliśmy za wymianę klocków i sprawdzenie tarcz. Co, co na, na drugim zadaniu nas czeka, zaraz się dowiemy. I mamy nowe zlecenie. Zlecenie napraw. Wymień filtr powietrza, wymień filtr oleju i wymień filtr paliwa. Ponad rok temu zmieniłem filtry. Zmieniałem filtry. Mógłbyś je wszystkie wymienić? No, żaden problem to da dla nas. Także co? O, jest nowe auto. Co to jest za marka samochodu? No nie wiadomo, nie wiadomo. Ale przypomina mi to Ja wiem, może taki Golf, a la Golf, albo, albo coś takiego jak y, jakiś Seat. Seat, o, bardziej Seata mi to przypomina. A więc co? Pierwsze, pierwsze co musimy na pewno zrobić, to zakupić części, no bo bez części to ani rusz, więc zakupmy sobie wszystkie filtry. Filtr oleju, tak, kupujemy filtr oleju, filtr paliwa i filtr powietrza. Także części mamy zakupione. No i szukamy pod maską filtrów. Silnik mamy. Także tu jest bagnet, sobie przybliżmy. Przybliżmy, tu jest bagnet. O! Pokrywa filtru oleju. Dobra, mamy filtr oleju. Mamy filtr oleju. Wyciągamy go. O panie, tutaj to nie było wymieniane ze dwa lata, a nie. A, musimy przejść w tryb montażu. I zakładamy, dobra, stary filtr mu założymy, będziemy oszczędności mieć, a nie. I zakładamy. Dobra, filtr oleju mamy zrobiony. Mm, co my mamy tutaj dalej zrobić? No, musimy filtr powietrza gdzieś zdiagnozować. To jest alternator. Mm, akumulator. Rura do lotu powietrza. To gdzieś tu będzie przepływomierz. Jest osłona filtra powietrza. Chcemy to zdemontować. Żeby to zdemontować, aha, o, fajna opcja. Pokazuje nam się na czerwono, że musimy tą część zdemontować, tą część zdemontować, żeby zdemontować osłonę. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie i odkręcamy osłonę na filtr powietrza. No, kręcimy tymi śrubkami, kręcimy. Dziwny trochę ten filtr, taki jakiś nieładny. Dobra. Tryb montażu. Filtr powietrza nowiutki. Osłonę na nowo przykręcamy. I zakładamy przepływomierz. O, jego też trzeba wkręcić na śrubki. Śrubki tutaj ani nie pordzewiały, ani nic. Czemu nie, nie mogę wkręcić tamtej? A, muszę się obrócić. I zakładamy rurę. Rura do lotu powietrza. No i teraz filtr paliwa. Filtr paliwa. Filtr paliwa zazwyczaj jest, znaczy no zazwyczaj, w moim samochodzie jest tam z tej strony. Kurde, nie ogarniam tej kamery w ogóle. Ale ja tu nic nie widzę takiego, żeby tu przypominało mi coś filtr, bo co my tu mamy? Jest w ogóle pasek rozrządu, napinacz paska i tak dalej. Tu są sprężyny.
Tam jeszcze w ogóle pod, podwozie całe widać i tak dalej. Tutaj proszę bardzo, katalizator. Wszystko widać, na widoku wszystko, ale nie widzę tutaj filtra paliwa. Halo, gdzie jesteś? Max Power. Akumulator sześćdziesiąt, sześćdziesiąt amperogodzin, dwanaście woltów. No nie pogadasz. Widać, że nowy. Ale filtra paliwa tu nie widzę. Panie. Nie ma filtra paliwa. Nie ma filtra paliwa. Dobra, zobaczymy od spodu. Może od spodu go będzie widać jakoś. Zamkniemy maskę, żeby tam nic nie przypieprzyło. Podniesiemy samochód. Może on jest gdzieś tu. Filtr paliwa, dobra, wejdźmy tak. No tutaj to są wahacze, stabilizator, przeguby. Ale ja tu nie widzę filtra paliwa. Filtr paliwa. No nie ma. Nie ma. A tutaj co mamy? Podwozie. Podwozie. Zbiornik paliwa, proszę bardzo. Filtr paliwa. Co? Dlaczego filtr paliwa jest zrobiony przy zbiorniku, a nie pod maską gdzieś tam? Dziwnie, nie spotkałem się z taką sytuacją nigdy, żeby filtr paliwa był przy zbiorniku paliwa. Ale no niech im będzie. Niech im będzie, że, że, że coś takiego jest. No ja się z taką nigdy rzeczą nie spotkałem, aby w samochodzie przy zbiorniku paliwa był filtr. Ale no może to jakieś samochody tak mają, nie? Okej, no to to znaczy, że to wszystko byśmy już zrobili. Wszystkie filtry wymienione. trzysta U S D zapłaci nam tutaj pan. Eee, przejść do następnego zlecenia. Przejdziemy na kolejne zlecenie. Jeszcze jedno zlecenie sobie zrobimy. W zależności jak co tam e, będzie. Na razie to idzie bardzo sprawnie, e, te naprawy wszystkie, więc e, może tych dużo odcinków nie będzie z tego. Zlecenie naprawy trzeciej. Wykonaj jazdę próbną, wymień wszystkie zużyte części. Okej, zapowiadam nam się ciężka naprawa. Kiedy jadę po wybojach, słyszę stukanie dobiegające z okolic przednich kół. Sprawdź to i wymień zużyte części. Okej. Samochód, coś takiego jak Fiat Doblo, jak Citroen Berlingo, albo jak Peugeot Partner, coś w tym stylu. No co, jak ci tam coś puko, jak ci otwórz drzwi.
Wnętrze, wejdź. No dobra, jak tu jechać? Jak jedziemy? Tu jest O B D, żeby sprawdzić błędy. To tu nie ma nic innego. Jak ci coś tu puko, to na pewno końcówka drążka. Zgaduję, że tu będzie. Ale no dobra. Eee... Jazda próbna, halo. Halo, mamy tu coś, tu mamy podnośnik. Tu mamy komputer. Czy tutaj mamy gdzieś jazdę próbną? O, jest, dobra, jazda próbna. Czy chcesz wyjechać na tor testowy? Jakie tor testowy? My tu taką klitkę mamy i mamy tor testowy do, do, do sprawdzenia samochodów. Nie no. Dobra. Jadymy tym złomciem. Kamerę można zmienić. Dobra, mamy to. Teraz będzie test hamowania chyba. Po lewej stronie mamy wszystko wypisane. Slalom i test zawieszenia. Tak na dobrą sprawę to mogli, o kurde, zrobić, że tylko test zawieszenia, no bo jeżeli mu coś puko, no to po co te przyspieszenie, hamowanie, bez sensu. Ale się dziwnie jeździ. Strasznie dziwnie się jeździ. Okej. O! Leżące policjanty, a my tu sześćdziesiąt na godzinę po nich. No to teraz na pewno masz tam zawieszenie do popsute. O, hamujemy! Dobra, dojechaliśmy na, na koniec tego toru. Car Mechanic Simulator Complete Edition. Wczytywanie. No dobra, no i jazdę próbną y, wykonaliśmy i powinniśmy mieć jakiś, y, nie wiem, papier, że coś tu jest wykonane, no a tu, a tu po prostu jest, że odhaczone, tak? Mhm, okej. Dobra. Wymień wszystkie zużyte części. Wszystkie. Ja ci mogę całe auto wymienić, to tutaj zapłacisz mi jak, nie wiem, jak w salonie. Dobra, jak ci coś tam stuka, puka, no to patrzymy przed nim tym. Okej. Dobra, no to sobie przejdźmy do sprawdzenia stanu, e, stanu tych części. No tarcze ci raczej nie będą pukać. Co tu mamy? Drążek kierowniczy jest siedemdziesiąt sześć, ale już zewnętrzny drążek kierowniczy dziesięć procent, więc jest on do wymiany. Co my tu jeszcze mamy? No przegub jest dobry. Łącznik stabilizatora lewy do wymiany. Dobra, to od razu musimy, musimy sobie to demontować. Demontaż. Yy, demontaż.
Tu mamy na jedną śrubkę. I łącznik stabilizatora lewy do wymiany. <clears throat> dwadzieścia trzy procent to może nam pukać. No i przejdźmy dalej do sprawdzenia stanu części. Yy, przegub lewy. Tam jest skrzynia, to już nie. Ale tu widzę, wszystko jest po ponad pięćdziesięciu procentach stan użytkowania, także z tej strony to by było na tyle. Dobra, zobaczymy od razu drugą stronę i dopiero będziemy kupować części, no bo no bo wiecie jak to jest. My tu zamówimy, tam to złożymy, a tu się okaże, że tu będzie z tej strony jakaś wada. Okej, tu też mamy łącznik stabilizatora z prawej strony. Zewnętrzny drążek kierowniczy jest dobry. I reszta części tutaj też jest dobra. Tak? No tak, tak jak... Okej, czyli tutaj tylko ten łącznik stabilizatora do wymiany. Także rozkręcamy i zakupmy części. Zakupimy sobie części. I co my tam mieliśmy? Łącznik stabilizatora i zewnętrzny, coś tam, zewnętrzny drążek. To mamy jeden, nie ma lewa, lewa, prawa strona nie ma. Dużo tych części jest tutaj w tym sklepie coś. Ale dobrze świadczy o tym symulatorze. Dobra, mamy lewą stronę i prawą stronę i dobra, części zakupione. No dobra, tu mamy mniej montażu. To sobie od tej strony zaczniemy. No od montażu. Montaż, łącznik stabilizatora prawy. Wkręcamy jedną, drugą śrubę i możemy zakładać koło. Które to koło było? Dobra, założymy mu tutaj byle które. Nie no, to wkręcanie śrubek to jest pneumat. Ja bym chciał pneumata. Kiedy dostaniemy pneumata? Ok, i tu mamy do... Też mamy łącznik stabilizatora. I mamy zewnętrzny drążek kierowniczy. I na jedną śrubkę. I montujemy koło. Ok. Koła są zakręcone. Pan może sobie zabierać samochód. Wszystko jest naprawione. Tak, wszystko jest naprawione. Stawiamy stempel. I jeszcze jedno zlecenie zrobimy. To było takie króciutkie. <clears throat> Także Co my mamy w następnym zleceniu? Coś szybkie naprawy na początek są. Wykonaj skanowanie O B D. Może sprawdzić komputer pokładowy. Chciałbym wiedzieć, czy nie zgłasza żadnych błędów. Ok. No to z tego, co już zauważyłem, wchodzimy tam do środka, nie? Żeby O B D. Ok. No i to się samo robi. Ja tu nic nie robię z tym, mogę sobie go przechylać tylko. Ok, checking errors. No i co, i to tyle? Wyjdziemy. Pokaż zlecenie. No i to tyle. No to... Ale to mieliśmy naprawę. No to była naprawa naprawdę. Bardzo wymagająca, bardzo, bardzo. Dobra, już nie przejdziemy do następnego zlecenia. Przejść do następnego zlecenia. No nie chcę. Mm, okej. Dobra, zapiszemy i wyjdziemy do, po prostu do menu. No i co? Taki wstęp w zasadzie na naszą nową e, serię, która będzie na kanale. Tak się prezentuje pierwszy odcinek z Car Mechanic Simulator. Myślę, że w dalszych, e, w dalszych naprawach nie będziemy już tak dużo tych napraw wykonywać na odcinek, bo będą pewnie czasochłonne bardziej niż te, co dzisiaj mieliśmy, co to są filtry paliwa, e, oleju, czy tam powietrza, no tam e, wymienić klocki, czy tam sprawdzić, co tam upuko. Także to są takie bardzo łatwe naprawy. No i co? Dziękuję Wam za obejrzenie. Możecie pisać w komentarzach, jak Wam się podoba pierwszy odcinek. Co można zmienić, co można dodać, co mam więcej mówić może na jakiś temat tej, tego symulatora, to coś tam się będę wypowiadał. Także no co, ja Wam dziękuję za obejrzenie i zapraszam Was na kolejne odcinki z Car Mechanika. No i na odcinki z Euro Trucka. Także dzięki Wam za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!